Ten, kto ma, no to ma, nie? A ten, kto nie ma, no to co zrobisz?
Jeden zakład, co się trzyma, o, długopis.
No. I ten się będzie trzymał.
Jeden zakład. <laughs> I ten się będzie trzymał.
I beznadziejnie.
Jestem czapnikiem zawodu, do roboty się też nie mogę dostać, bo starych już nie chcą.
Jak przyjmując sprzedawczynię, to musi być młoda, atrakcyjna, mieć 18 lat i do tego 20 praktyki, jak to się mówi, nie?
Zgrabna. Tak. Tak.
No, takich oni potrzebują. Tylko że...
Tak.
No ładna, no Anita, bardzo ładna jest dziewucha, to ona ma w ogóle tam, każdy kierowca się za nią ogląda, jak sprzątamy, nie?
Anita. Anita. No i to... Gdzie ten diabeł jest? Uciekł.
No, uciekła.
To jest diabeł.
Myśmy się też oglądali. No to myśmy ją przyzwali, że to jest miss miotły po prostu, nie?
<laughs> Dlatego ona uciekła.
<laughs>
Niecodziennie trafia się na taką uroczystość. W słupskiej kapenie montującej autobusy, ciężarówki święto. Szwedzi zaproponowali spółkę montaż ciężarówek Scania.
No, uczestniczymy, myślę, w historycznym wydarzeniu. Uruchamiamy produkcję najnowocześniejszych ciężarówek i autobusów w Słupsku. Jest to, myślę, ważny dzień dla miasta, dla województwa. Wchodzi najnowocześniejsza w świecie technologia, organizacja pracy do naszego regionu. I myślę, świadczy to także o tym, że można po prostu w tych czasach ciężkiej, kryzysu także znakomicie zarządzać i prowadzić firmę. I na to przykładem jest słupska Kapena.
Kunna nu officiellt inviga den här produktionsanläggningen.
Szanowni Państwo, z przyjemnością mogę zakomunikować Państwu oficjalne otwarcie tych zakładów.
W mieście feta, występy, sztuczne ognie. Niech się ludzie cieszą z naszego sukcesu, mówią nam w kapenie.